Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy u nas na skateparku. Pośmigamy trochę z grubym, nagramy może kilka ujęć. Nagraliśmy już dla was dwa bike checki. Czekamy na cygana, będzie trzeci. No i tyle w sumie, patrzcie na mój nowy nabytek. Takie mam siodełeczko nowe.
Cieplutko, dobry czek leci.
Gruby już coś tam świruje, pawiana. Zrób gruby coś szalonego. Może zagramy kurwa warcaby na twojej koszulce.
No dobra.
Ogólnie gruby masz challenge, musisz zjechać na deskorolce z quartera.
Stary za XC pojechał. A spierdalej pojebało cię? Ja jeszcze chcę ponagrywać odcinki, kurde.
To ponagrywasz.
A nie. Ta, na Ojomie chyba.
Jak będziesz w gipsie, będziesz nagrywał nas.
Zajebiście.
I tak nie jeździsz, tylko siedzisz. Gruby się uczy oli.
Uczę, kiedyś zrobiłem. Na Ojomie. Fucking klipa zrobiłem, widziałeś to? Pa, było prawie. Ty, było prawie, widział? Ty kurwa, ten Tony Hawk będę zaraz.
Prawą nogę musisz wyciągnąć.
No, nie ucz ojca dzieci robi. Było. Cicho, kurwa.
No nie, no nie. Zobaczycie widzowie na tym, na zbliżeniu.
Weź manuala zrób.
W końcu.
No i chyba już.
Chodź, siema, siema.
Siema, siema.
Pierdol się.
A co ci tam namalowali, kurwa, widelcu?
Zobaczysz kurwa kiedyś.
Rakieta, kurwa, ty. Ktoś dobrze, kurwa, pisał. Cygan tu świruje już pawiana. Przed XC zawodami. Co on tam piłuje, jakąś pralkę? Kurwa. Kupiłeś sobie batona?
Nie.
No pokaż widzom batona.
Ja już nie mam.
Pokaż jakiego batona się je.
Dobry baton. Taki kurwa słodki bym powiedział. Ale weź mnie nagrywaj, co? Ja jestem niefotogeniczny.
Gruby przed jazdą, uzupełnia energię.
Gdzie ktoś się spuścił kurwa do tego. Ale dobra.
I gruby tutaj będzie próbował, kurwa, szluga na bucha spalić.
Mi się tyle udało.
Ale to na początku sobie pociągnij parę razy.
I tak poczekaj, wdech.
No.
Dobry papierosek.
Na bucha, na bucha.
Nie da rady, kurwa.
No jesteśmy już kurwa na polu. Przywieźliśmy materiał na wybicia. No ale już jest już ciemno i chyba nie będzie za dużo materiału z budowy znowu. W sumie ile można nagrywać te budowy, nie?
Wyłączę kamerę, weź się do roboty, ty.
No widzowie, więc już nie będę dzisiaj nagrywał tutaj z miejscówki, bo nie ma czasu i mam nadzieję, że jutro tu przyjedziemy, już będą gotowe kikerki i będą pierwsze loty testowe, więc do jutra. Patrzcie widzowie, tutaj mamy tak już zamontowanego. Tak mniej więcej będzie stał trochę dalej. Ten już prawie skończony, jeszcze tylko sklejeczka podsypać. I może polatam dzisiaj. O, takie sklejeczki ładne, kleimy, kręcimy. Antypoślizgowe. Nad gruba do nas przyjechał.
To ja. Wyciągnęli mnie z domu, grałem w gry, kurwa.
Jeszcze może bike checka swojego gruza zrobi. Będzie dobrze, będzie dobrze.
Zobaczymy.
Ale ładnie to wygląda, ładnie. Już widzę, jak się tam wypierdalam na mordę. Ale dzisiaj się najechało, chociaż wszyscy zaraz stają. Mamy skończone już drugie wybicie. Elegancko siedzi, jeszcze prawdopodobnie będziemy je odsuwać, bo jest za blisko. Ale nie mamy tutaj za bardzo miejsca, więc będziemy przerabiać lądowanie. No i tak się prezentują kickerki. Ogólnie widzowie jest przypał, bo zapomniałem prawego kolana. I będę jeździł tylko z lewym. Mamy dzisiaj betweena, kurwa, na spocie tutaj.
No zobaczcie, udało mi się takiego wyhaczyć po taniości na OLX-ie. Cześć.
Z tego, z Decathlonu, z Decathlonu.
Tak, znaczy no, rama z OLX-a to fał ze śmietnika od samego Pilgrima spod chaty.
O.
I tak wyszło.
Ogólnie nagrałem wam test hopeczek nowych. Zobaczymy, jak się lata i czy w ogóle dobrze to postawiliśmy. Ale na razie jest straszny warun, wieje wiatr i nie wiadomo, co to będzie z tego. No tu sklinowałem gdzieś. Uuu. Nie było uklepane i przez to sklinowałem. Wiatr nie sprzyja widzowie na testowanie nowych hop. Naprawa schodków.
Naprawiliśmy trochę schodki tutaj. I tutaj zjeździk trochę. I tam zjazd na tą linię. Więc zaraz jak trochę wiatr się uspokoi, to będą pierwsze testy kickerków.
Ja. Oj, oj, co tu się dzieje?
Patrzcie widzowie, dzisiaj troszeczkę wieje. Ogólnie widzowie to zamontowaliśmy GoPro na latawiec i zobaczymy, czy coś z tego będzie. Jak będą jakieś ciekawe ujęcia, to tutaj wam teraz wlatuje materiał z GoPro.
Już jesteś gotowy? Czekaj, to wszystko git. Uwaga!
Dawaj, Adaś. Ale zawinął.